Walczą w parterze, w uniżeniu, leżąc krzyżem przed Najświętszym Sakramentem i myślę sobie, że ta walka w parterze, nie według reguł tego świata, przynosi większe owoce i o wiele więcej wywalczą, aniżeli na jednym areopagu z całą miłością do Kościoła, ale też i synodzie, czy debatach i dyskusjach.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ruch Wojowników Maryi, który tak naprawdę jest dziełem Matki Bożej. To jest bardzo ważna rzecz, którą podkreśla ksiądz Dominik i to widać jak na dłoni. To jest ruch, który przynosi dzisiaj potężne owoce dla Kościoła. To jest coś, czego nie widać. My patrzymy na procesje różańcowe, na różaniec męski na ulicach miast, różnie jest to odbierane i to jest taka bardzo warstwa, powierzchnia tego, czym naprawdę oni żyją i jaka jest ich rola i misja. Nie boję się tego słowa, misja we współczesnym świecie dla Kościoła i dla losów nas na ziemi. Nie boję się takich używać mocnych sformułowań. Jestem przekonana, że jak mi powiedział ksiądz Henryk Bolczyk, pierwszy zastępca księdza Franciszka Blachnickiego w rozmowie, mówi: słuchaj, oni noszą znamiona świętych. Aż wyprostowałam się. Mówi: tak, oni są, oni tak wiedzą, kto z nimi jest, w co wierzą, że będą szli do przodu nieustraszeni. I oni tacy są. Przynoszą potężne owoce dla Kościoła. Na przykład e, każdy z wojowników musi się, no, taki jest jego obowiązek, ale też chęć modlitwy za Kościół i za kapłanów. Wiem, że każdy biskup naszego episkopatu e, jest, tak jak to mówią wojownicy, obstawiony przez piętnastu wojowników, którzy codziennie odmawiają cały różaniec za danego biskupa. Oni, jak to mówią, jak powiedział to jeden z kapłanów w ruchu, walczą w parterze, w uniżeniu, leżąc krzyżem przed Najświętszym Sakramentem i myślę sobie, że ta walka w parterze, nie według reguł tego świata, przynosi większe owoce i o wiele więcej wywalczą, aniżeli na jednym areopagu z całą miłością do Kościoła, ale też i synodzie, czy debatach i dyskusjach. Wychodzą na ulicę i są dzisiaj takim znakiem, to bardzo widać też w Europie całej, bo powstają grupy, są niesamowite, jak Matka Boża to dzieło prowadzi po całym świecie. Są w Stanach Zjednoczonych grupy, w Kanadzie, w Szwecji, w Niemczech, w Chorwacji. I na przykład w Chorwacji biskupi tamtejsi mówią, że to są To jest taki znak, który ma obudzić ludzi. Z wielu wojowników o to pytałam, jak to jest wyjść z różańcem w dzisiejszych czasach na ulicę, jak to jest iść za krzyżem, który niosą, oni mają stuczterdziestokilogramowy krzyż poranionego Chrystusa, który w ogóle historia powstania tego krzyża zapiera dech w piersiach. Ja sama bardzo ją mocno przeżywam do dzisiaj, z detalami opiszę ją artysta, rzeźbiarz, który dostał zlecenie na ten krzyż, co on przeżywał, były ministrant księdza Jerzego Popiełuszki, notabene. Ale trzeba mieć wiele odwagi, żeby wyjść na ulicę właśnie tak, w takiej pozie. I oni są dzisiaj, jestem o tym przekonana, widzialnym znakiem. E, ja tak mówię, Matka Boża gromadzi swoje wojsko. E, to jest to wojsko, to jest ta armia ludzi. Oni i tacy jak oni przygotują świat, jestem tego o tym przekonana, na e, ostateczne przyjście Chrystusa. Bo do tego potrzeba jest bardzo dużo pokładów modlitwy. I oni dzisiaj w tym świecie, który jest tak, e, żyjemy w hałasie, w pośpiechu, e, w kolorach, obraz mężczyzn został całkowicie wykoślawiony, a oni wychodzą, zobaczcie sobie na nich, postawni, oni są dumni z tego, że mają na piersiach tą Matkę Bożą, królową nieba i ziemi, najpotężniejszą osobę na tym świecie. I oni według jej wytycznych działają i żyją. I to, to co się dzieje na ulicach miasta, te ich, ich procesje, ich modlitwa, to jest naprawdę tylko ziarenko na samym wierzchu. Zapraszam, żeby się, żeby wczytać się w ich historię, zobaczyć, jak oni żyją. Były takie momenty i takie domy, zwłaszcza jest jedna taka historia, po której wyszłam z domu od wojownika i pobiegłam do spowiedzi. Oni dzisiaj zawstydzić mogliby niejednego z nas. Są żywym świadectwem nie tylko Niepokalanej, ale żywym świadectwem Jezusa Chrystusa. W nich to jest też bardzo ciekawa rzecz, e, takie początki w ogóle rozmów z nimi. Przyglądałam się ich twarzom, w ogóle jeżdżąc do Medjugorje bardzo często też widziałam ich z bliska. Myślę sobie, co jest w ich twarzach? Było coś takiego, co e, mnie przyciągało. Z początku myślałam, że to są rysy bez przerwy odmawianej przez nich modlitwy. Bardzo dużo modlą się na różańcu. E, I też w intencjach Matki Bożej się modlą. To jest coś, co z Medjugorje płynie, prośba jej, by modlić się w jej intencjach. E, Ale po jakimś czasie przesłuchałam też przepiękna konferencja księdza Dominika o Guadalupe, której fragmenty też są w książce. Cała historia objawień w Guadalupe, gdzie Juan Diego widzi po raz pierwszy Matkę Bożą właściwie praktycznie w ciemności na wzgórzu i Matka Boża przychodzi i nagle zmienia się całe środowisko wokół niej. Wszystko, jak mówi ksiądz Dominik, wokół niej pięknieje, nawet najbardziej suche źdźbła trawy. I tacy są wojownicy, w nich się odbijają Takie rysy Matki Bożej, piękna, to jest najpiękniejsza istota świata, które, i to piękno oni noszą w, w sercach, w związku z tym jest też widoczne. I to piękno też czerpią i łagodność na twarzach. Widać bardzo wielu kapłanów, którzy prowadzą formacje w grupach Wojowników Maryi, mówią, że jak przychodzą chłopaki na początku, to obserwują ich zewnętrzny nawet wygląd, nie tylko wnętrze, i widać, jak się zmieniają. Oni bardzo dużo adorują Najświętszy Sakrament i jak mówił ksiądz Dolindo, Jezus sakramentalny jest jak słońce, które opala ich twarzy i to widać, jak ktoś adoruje, to widać. Więc one wprowadzają w świat taką nadzieję, łagodność i piękno Matki Bożej Niepokalanej. Ruch Wojowników Maryi jako dzieło Matki Bożej jest bardzo przepięknie, wpisuje się w Kościół, działa w posłuszeństwie i zgodzie z Kościołem, a także jest w nim mocno już zakorzeniony. Oni są pod skrzydłami, jeśli tak można to powiedzieć, Salezjan. Założycielem jest ksiądz Dominik Salezjanin, kontynuuje wszystko ksiądz Piotr Pączkowski, także Salezjanin. I muszę powiedzieć, że też wielkim odkryciem dla mnie było w ogóle spotkanie się z świętym Janem Bosko, z jego snami o Kościele, ale także z jego nauczaniem. I to nauczanie Jana Bosko jest przepięknie wdrażane w życie wo, wo, dzisiaj wojowników. Opowie o tym bardzo pięknie ksiądz Piotr Pączkowski, nowy krajowy moderator ruchu. Opowie, w jaki sposób Jan Bosko wpisuje się w nich. Ja pamiętam taką scenę w czasie pasowania w Rumi na Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Powiewał taki potężny plakat, właśnie zdjęcie Jana Bosko, a wojownicy stali w szpalerach do y, pasowania. Y, to była taka przejmująca dla mnie scena, ale tak patrzyłam na y, świętego Jana i mówiłam, i co Janek, zadowolony jesteś? Był ewidentnie zadowolony, że oto i ma teraz swoich uczniów, e, którzy idą i trzymają się dwóch filarów i oni są wojownicy uczeni tego. Są dwa filary, pisał Jan Bosko. Pierwszym filarem jest Eucharystia, kolumna Eucharystia, drugi filar to jest Matka Boża. I jak się tego będziesz trzymać, to masz życie piękne, wewnętrznie pełne pokoju i zbawienie gwarantowane. I to, to robią wojownicy. Stosują też, ksiądz Piotr opowiadał o tak zwanym systemie prewencyjnym. Genialna rzecz do zastosowania w każdej rodzinie, myślę, ale o tym też w książce. I zapraszam, żeby w to wejść i żeby zaprzyjaźnić się też z Janem Bosko.